Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Nawet przed doświadczonymi operatorami przekładni wariatora pojawia się pytanie o prawidłowe użycie tego typu w zimie. W końcu wraz ze spadkiem temperatury zmienia się również zachowanie płynu wewnątrz niego. Jak więc uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji? Rozważmy te zmiany bardziej szczegółowo i dowiedzmy się, jak prawidłowo rozgrzać wariator. Zachowanie wariatora na mrozie. Urządzenie wariatora jest dość złożone. Wewnątrz znajduje się sporo ruchomych i nie tak ruchomych elementów wykonanych z różnych materiałów. Ich struktura zmienia się pod wpływem czynników meteorologicznych. Pomiędzy wszystkimi elementami przepływa specjalna ciecz. Można ją nazwać kanałem wariatora podobnym do ludzkiego układu krwionośnego. Jej objętość jest równa pojemności krwi krążącej w naszym organizmie. A wszystko to jest kontrolowane przez mikrokomputer, który czasami nazywany jest sercem. Gdy temperatura spada z zera do poniżej zera, płyn gęstnieje i zaczyna wolniej przepływać przez wariator. W ten sam sposób, w jaki człowiek odczuwa chłód spowodowany zmniejszonym przepływem krwi, elementy wariatora są narażone na zwiększone obciążenie z powodu zmniejszonego smarowania. Jednocześnie elementy gumowe stają się sztywne. Guma ma niewielką odporność na rozciąganie i ściskanie, co prowadzi do uszkodzeń i przedwczesnego zużycia. Już przy -15 wariator zaczyna szarpać podczas uruchamiania w zimnych trybach. Trudności pojawiają się przy przełączaniu na tryb jazdy, a w ciężkich latach może się w ogóle nie uruchomić. Wyjątkiem są samochody z warsztatów lub z zaplanowaną aktywacją rozgrzewki. W każdym przypadku rozgrzanie przekładni wariatora jest strategiczną koniecznością. Jednak metodologiczne aspekty tego procesu są nadal przedmiotem dyskusji między kierowcami różnych kultur i pokoleń. Zdecydowanie warto odrzucić klasyczne metody rozgrzewania innych typów skrzyni biegów, ponieważ są one nie do przyjęcia. Metody rozgrzewania. Rozgrzewanie w ruchu. Ruch można rozpocząć natychmiast, bez rozgrzewki. Ważne jest jednak przestrzeganie pewnych zasad. Ruszaj i hamuj płynnie, bez przyspieszania z dużą prędkością. Wtedy wariator rozgrzeje się szybciej i płynniej. Podobną taktykę można zastosować podczas wyjeżdżania z podwórka. Wariator będzie miał czas na rozgrzanie się podczas drogi z garażu na wolną ulicę. Jest to też zaleta dla mieszkańców osiedli z przejazdami kolejowymi i lotniczymi. Są takie, ale to rzadkość. Najsłynniejszy to przejazd gibraltarski, przyp. Autora.
Najważniejsze, by tuż przed zamknięciem lub zaraz po otwarciu wciąć się w strumień z niewielką prędkością. Rozgrzewanie na parkingu. Uruchomienie silnika na 5 do 20 minut przed odjazdem to klasyczny schemat rozgrzewania silnika i wariatora. Czas ten można spędzić z korzyścią. Większość samochodów z wariatorem jest wyposażona w standardowy system pokładowy i nawigację. Podczas rozgrzewania silnika polecamy przyjrzeć się korkom na trasie lub przejrzeć zapis z rejestratora, jeśli jest dostępny. Przeczytaj także, co zrobić w przypadku zamarznięcia hamulca postojowego. Niektóre źródła wskazują, że ta metoda jest niemożliwa, odnosząc się do cech konstrukcyjnych urządzenia. Najważniejsze, w żadnym wypadku nie kłócić się z elektroniką, aby uniknąć zwiększonego zużycia mechanizmów. Typowy błąd wielu kierowców: ci, którzy po raz pierwszy spotykają się z tym typem skrzyni biegów, przenoszą metodologię rozgrzewki z poprzednich generacji. Automatyczne skrzynie biegów najpierw przechodzą przez wszystkie tryby od zatrzymania do jazdy. W przypadku automatycznej skrzyni biegów taktyka ta polega na przyspieszeniu przepływu oleju przez wszystkie kanały i cylindry. Konstrukcja wariatora radykalnie różni się od automatów, mechaników, a nawet robotów. Taktyka automatycznej skrzyni biegów nie działa ze względu na brak radykalnych zmian w strukturze dystrybucji. Rozgrzewka wariatora powinna odbywać się na stałym minusie. Przy zerze nie ma takiej potrzeby, wariator czuje się pewnie, ale już przy -1 stopniu konieczne jest przejście do rozgrzewania skrzyni biegów podczas jazdy, a na parkingu rozgrzewanie zaczyna się od -5 stopni. Przybliżony czas nagrzewania zaczyna się od 3 minut do godziny, w zależności od temperatury powietrza zewnętrznego lub wewnętrznego. Znacznie szybsze nagrzewanie nastąpi w ogrzewanym garażu. Może to nawet nie być konieczne, ale przy silnych mrozach pożądane jest działanie w trybie łagodnym bez nagłych wstrząsów. Jazda w temperaturach poniżej 35 stopni na wariatorze jest możliwa, ale wiąże się z bardzo dużym ryzykiem.